Dobry wieczór, szanowni państwo. Dawid Tatar dla M M F N, prosto z eventu Power Punch Challenger, a ze mną niesamowity zwycięzca dzisiejszej walki wieczoru, Janusz Magdon, witaj. E, Janusz, no jest to osiągnięcie. Walkę wziąłeś wczoraj i udało się zakończyć bardzo szybko, tak na gorąco, jak wrażenia?
No powiem ci, że tak na początku nie dochodziło, każdy tam się, że wygrałeś, wygrałeś. Ja mówię, kurde, już koniec, wiesz, tak troszeczkę otumaniony byłem tymi, tymi ciosami, bo jednak zawodnik miał mocne ciosy, ciężkie. No ale fajnie, fajnie wyszło, że, że wziąłem wczoraj walkę, wiedziałem, że nie jestem przygotowany, coś tam się biłem, ale wiadomo, że treningi, sparingi, ale to nie jest to, co tutaj jest. No ale na spontanie wyszło chyba fajnie.
No, zdecydowanie. Wiem, że nie mogłeś spodziewać się zbyt wiele, biorąc walkę na ostatnią chwilę, ale zaskoczył cię czymś konkretnym przeciwnik?
Nie, właśnie nie zaskoczył mnie. Myślałem, że będzie, że będzie jakoś tam bardziej tak, wiesz, z tymi ciosami, a to tak bardziej na, na, na okrężne te ciosy szły i tylko nogami. No ale no, cieszę się, że tak wyszło i że wygrałem.
W ogóle z tego, co widziałem, walka rozpoczęła się dwa razy.
No tak, tak, no. Właśnie nie, nie mam pojęcia.
O co poszło? Widziałem, że ruszył na ciebie, sędzia przerwał i potem był gong i zaczęliśmy jeszcze raz. Czy...
A no bo jakoś tam, nie wiem, coś musiało chyba do tych sędziów, czy, czy jest ready, nie, nie wiem właśnie. Sam, sam byłem w szoku, no ale no.
Liczy się efekt końcowy. Więc teraz już tak na poważnie, powiedz mi, jak długo trenujesz i co trenujesz, bo na pewno nie trenujesz krótko.
E, trenuję może rok ponad, z półtora roku, ale to nie jest taki treningi, że mam, wiesz, tam może raz, dwa razy w tygodniu i to nie, czasami też nie, nie, nie mam czasu, bo też pracuję e, cały czas, więc to są takie, wiesz, treningi nie, nie takie mega intensywne. Jakbym wiedział, że będę miał e, walkę, to bym się przygotował do tego konkretnie, a że wyszło jak wyszło, no to tak nie byłem do końca pewny. No ale mówię, dobra, no czemu nie, mogę spróbować, co ma być to będzie. Zobaczyłem przeciwnika, mówię, kurczę, może być ciężko. Jednak na zdjęciach też były troszeczkę większe i w ogóle. Ale no wiadomo, że jak człowiek pomyśli o tym, że, że, że wiesz, że się boi i że, że przegra, no to nawet nie ma po co tu przychodzić. Szedłem z myślą, żeby, żeby wygrać, żeby dać z siebie sto procent. Yy, Nie liczyłem na jakikolwiek wynik, po prostu chciałem dobrać do, dobrą walkę i wyszło dobrze.
To aż boję się myśleć, co by się stało, gdybyś miał okazję odbyć pełen okres przygotowawczy.
Mogło być lepiej, no nie, nie, nie wiem jak to by było, ale fajnie, że wyszło tak jak wyszło.
No na pewno, jest to powód do dumy, jest to powód do celebracji. E, kiedy będzie okazja zobaczyć cię w ringu po raz kolejny?
Mam nadzieję, że na następnej gali zobaczymy, kiedy będzie, bo taki był ogólnie plan. Tutaj chciałem w tej gali wystąpić, ale powiedzieli, że już jest full, bo za późno się zdecydowałem, więc odpuściłem trochę treningi, tak coś tam trenowałem. No i ten, i nie wiem, czy tam będzie kwiecień, maj. Mam nadzieję, że na następnej też mnie zobaczycie, jak, jak będzie taka okazja.
No, myślę, że po dzisiejszej prezentacji to, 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 to raczej nie jest pytanie, to jest pewnik. Ale wiadomo, wszystko w rękach potężnych Rafałów, potężnych włodarzy federacji, Power Punch Challenger.
Najba naj, najbardziej mnie stresowało to, że, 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 że to jest walka wieczoru, że każdy na nią oczekuje i to chyba bardziej mnie stresowało niż, niż, nie, niż ten zawodnik w sumie.
No, no ale tak jak powiedziałeś chyba na face to face, strach ma wielkie oczy. Okazało się, że oczy były wielkie i nic poza tym.
No, dokładnie.
Chociaż bił mocno, bo widzę ślady, ślady walki są.
Coś tam, coś tam posuli delikatnie, więc chyba, chyba coś, coś jest.
Czy masz w głowie kogoś, z kim chciałbyś się zmierzyć po, po takim debiucie w sumie w federacji?
Mm, nie, nie mam nic konkretnego.
Okej, czyli prawdziwy wojownik, kogo federacja podsunie, to z tym się zmierzy.
Przyjmę każdą, każdą propozycję.
I to mi się podoba. Janusz, raz jeszcze wielkie dzięki, gratulacje i do zobaczenia na następnej gali, mam nadzieję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dzięki.